Czarna dwudziestka A, czyli trasa o, Pala di Santa. Zabawa zaczyna się dalej za tym przełamaniem. Super trasa z przepięknym widokiem. To co, jedziemy? Powiem wam, jest ściana. <laughs> Jest. Postaram się parametry tych tras wrzucić, jakie tu jest, jak tu jest stromo. Natomiast na tej ścianie faktycznie jest stromo. I jak widzicie, gro osób, które tu wjeżdżają, delikatnie rzecz biorąc, nie powinny wybierać takich